Uwaga, uczniowie! Nie zawsze dzieje się tak, że temat jest niezmienny w 14 formach przy odmianie. Zwróćcie uwagę, proszę, na rzeczownik rodzaju żeńskiego droga. W mianowniku od razu wydzielamy temat podstawowy drog, końcówka a. W dopełniaczu liczby pojedynczej nic się nie zmienia, czego nie ma, drogi, ale celownik komu czemu, drodze. Widzimy już zmianę. Spójrzcie. G z tematu podstawowego zmienia się na dz w temacie obocznym. Dalej proszę. Biernik drogę, narzędnik drogą, miejscownik drodze, wołacz drogo. Tylko ta jedna oboczność następuje. G do dz. Przechodzimy do liczby mnogiej. Mianownik co? Drogi i patrzcie, dopełniacz. Czego? Dróg. U, patrzcie. Druga oboczność. O z tematu podstawowego przechodzi w U. Kreskowane. I automatycznie mamy końcówkę zerową w dopełniaczu liczby mnogiej. I dalej wszędzie mamy drog, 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 drog. Zatem patrzcie, kochani. Temat podstawowy w odmianie rzeczownika droga będzie drog, bo najczęściej się powtarza ta forma. Ale mamy dwa tematy oboczne. Dróg i drodz. Oboczne, czyli te, gdzie doszło do jakiejś wymiany literowej. I automatycznie wypisujemy oboczności. O przeszło w U, a G przeszło w dz. I kochani, zawsze kiedy poproszę Was o odmianę rzeczownika przez przypadki, wyznaczenie tematu i końcówki, zróbcie to w ten sposób: podkreślcie poziomo temat, pionowo oddzielcie końcówki, końcówkę zerową zapiszcie w postaci przekreślonego kółka, a pod spodem, pod odmianą, bardzo proszę zapisać temat, tematy oboczne i oboczności. Na marginesie jeszcze zwracam uwagę na poprawność ortograficzną.
Droga, rzeczownik żeński, a na końcu w mianowniku. Patrzcie, biernik, widzę drogę. Koniecznie rzeczowniki rodzaju żeńskiego w liczbie pojedynczej w bierniku wymagają e na końcu, a narzędnik ą. Żeńskie e, ą. Widzę drogę, idę drogą. Kochani, niech tu nic innego się nie wkrada. A w liczbie mnogiej w celowniku będę miała przyglądam się drogom, tym drogom. I tylko tutaj w liczbie mnogiej mogę wpisywać om na końcu. Tylko w liczbie mnogiej om. Dwie litery w liczbie mnogiej om. A liczba pojedyncza, rodzaj żeński, biernik, narzędnik, en, on.